Od chłopaka dealera uciekła. Macie jak w wieku 17 lat, 2 lata temu, z mamusią i przy ojczymie chyba na to wychodzi.
Ogólnie zaczyna się ciekawie. To jest sposób na otwieranie wina. Niedobre. To jest bardzo dobre. To jest bardzo mocne. I teraz może mama mówić, że jestem brynolem, bo chleję sama.
Ja pierdolę,
I macie filmik, jak traktuje mamę.
Twoja stara to je su przy mamie?
Przy mamie.
Dziewczyno!
Ja mi okropnie.
Nie, no nie, poczekaj, ja muszę na sekundę, bo to nie wytrzymam.
Nikola!
Przy mamusi, w wieku 17 lat. I po to się zebraliśmy, aby wam wszystkim przekazać, jak w największej widowni, jak w największej liczbie was, żeby tego nie powtarzać jak Nikola i Kamerbert przez rok, tylko powiedzieć wam to krótko na temat dowodami. I to jest dopiero początek. Jeżeli Nikola się nie zacznie przyznawać do Datezona, do wszystkich kłamstw, do pomawiania mnie, do wymyślania mojej relacji z moją mamą, jeżeli nie zaczniesz przepraszać i nie zaczniesz tego odkręcać, w końcu mówić prawdy, a nie tylko zarabiać na tym pieniądze i promować swoją dupę i Kamerbertowi dawać na sterydy. Dziękuję za prezenty, kochani. No to lecimy dalej. Wyjdą takie materiały, że w końcu ludzie przejrzą na